Bez sloganu Program i ojca Leonarda na stronie
2. Ojca Franciszka w każdy czwartek www.franciszkanie.net.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Mamy dzisiaj uroczystość świętego Józefa, tego, który był opiekunem,
Świętej Rodziny.
tak jest, opiekunem naszego Zbawiciela, mężem Matki Najświętszej. Ten, który zasłynął, że w Piśmie Świętym nie mówi ani jednego słowa.
A jednak odegrał tak bardzo ważną rolę, bo przecież właściwie swoją postawą, cichą, można powiedzieć trzecioplanową, cały czas realizuje wolę Bożą. Przecież znamy dobrze teksty Pisma Świętego, wiemy, że Bóg w sposób pośredni czy bezpośredni do niego przemawiał. Józef troszczy się o rodzinę, Józef troszczy się o dzieciątko Jezus, kiedy uciekają do Egiptu, potem zajmuje się też wychowaniem Pana Jezusa. Jest tym, który utrzymuje rodziny, który jest tym chlebodawcą, prawda? Ale jest też dla nas wszystkich takim wzorem, dobrym przykładem, jak być ojcem, ojcem rodziny, jak dobrze wypełniać tę misję ojcostwa.
No właśnie, to jest jednak też cała sztuka, aby ojciec rodziny, o którym chcielibyśmy dzisiaj kilka słów powiedzieć, umiał współgrać też z łaską Bożą, tak? Umiałby być świętym w posłudze, pewnie, że męża też, ale chcemy dzisiaj powiedzieć o roli ojca w rodzinie, która jakby rysuje się za pomocą trzech punktów, tak? Po pierwsze, ojciec rodziny musi być, tak?
Musi być w rodzinie, tak.
To jest ten, który jest. Po drugie, musi być wsparciem. I po trzecie, to jest ten, który kocha, tak? Który kocha. Pierwsza rzecz.
Musi być. Nie wystarczy, że ojciec zarabia na chleb. Nie wystarczy, że ojciec jest tym, który troszczy się o byt materialny.
No ojciec to nie bankomat przecież też, tak?
Tak jest.
Z którego teraz rodzice, żona czerpie. No mówmy tylko rodzice, dzieci, żona czerpie. Ojciec to jednak jest też ten, kto...
Kto ma czas dla swojej rodziny, kto nie tylko przychodzi do domu przespać się, czy odpocząć, czy najeść, tak jak przychodzi się do hotelu, ale ma czas, żeby porozmawiać, mimo że jest zmęczony.
Otóż to.
Niech to będzie kilka minut, ale niech wykaże zainteresowanie swoją rodziną, zainteresowanie swoim dzieckiem. Najczęściej jest tak, że o dzieciach wszystko wiedzą matki, prawda? W której dziecko jest w klasie, czym się interesuje, jakie filmy ogląda, jakie książki. Gdyby tak zapytać ojców, czy wiedzą te informacje, czy znają te informacje na temat swoich dzieci, no to można przypuszczać, że niewielu pewno by wiedziało.
No mało tego, ojciec to jest ten, który rozmawia, ale to jest też ten, który potrafi słuchać, to znaczy ten, który Obserwuje też dziecko i tutaj, tak jak ojciec powiedział, wsłuchuje się w jego potrzeby i też no, towarzyszy mu w tym wszystkim, nie? Towarzyszy.
Zobaczcie, jaka to jest wielka umiejętność słuchania.
I współodczuwania w ogóle też, nie?
Tak, współodczuwania. My uczymy się mówić przez kilka lat, prawda? Potem przez kolejnych kilka lat uczymy się w szkole pisać. Ale kto nas uczy słuchać? Czasami o tej umiejętności słuchania zapominamy.
Mhm.
Wsłuchać się w drugiego człowieka, co on ma mi do zakomunikowania. Również czasami buntem, czasami dzieci swoim takim zachowaniem, które my oceniamy negatywnie, chcą nam coś powiedzieć.
Ojciec to jest ten, który, tak jak powiedzieliśmy, ten, który wymaga, ten, który jest wsparciem. No właśnie, wymaga najpierw od siebie. To jest ten, który jest przykładem,
Jest autorytetem pewnym, prawda?
nie dyktatorem, ale jest autorytetem, jest autorytetem w pobożności, jest autorytetem
Tak. Pracowitości, w prawdomówności, w uczciwości, w sumienności wykonywania swoich zadań.
w sumienności, tak jest.
Ojciec jest autorytetem nie dlatego, że mówi, bo tak ma być, bo ja ci tak mówię i tak ma być. Nie. On przede wszystkim najpierw swoim życiem, swoim przykładem, swoją postawą pokazuje, jak powinno być.
Tak, to jest ten, który samym sobą daje impuls do działania, który dziecko pobudza do kreatywnego przeżywania swojego dzieciństwa też, nie?
Tak. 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 Dziecko patrzy na tatę, który jest pracowity, dziecko patrzy na tatę, który jest uczciwy, dziecko patrzy na tatę, który nie idzie na kompromisy ze złem i mówi, to jest dla mnie wzór, ja chcę być też taki jak mój tata, prawda?
Tak, tak. No tak się buduje też autorytet zresztą, nie?
No tak, zwróćcie uwagę, jak czasami dzieci się między sobą kłócą, a mój tata jest taki, a mój tata jest taki, a mój tata jakby przyszedł, to by wszystko miał zrobić, prawda?
Poprzez...
Tata jest autorytetem. Dzieci patrzą i uczą się od swoich rodziców.
No też tata jest autorytetem i duża odpowiedzialność z tej strony, ponieważ na podstawie też i wizerunku ojca często jest budowany, no prawie zazwyczaj, budowany jest wizerunek też i Boga, stąd też ojciec to musi być ten, który kocha.
Tak.
To też ten, który tą miłość potrafi okazać poprzez czułe słowo. Wiemy dobrze, że też nie zawsze no, faceci są jacyś wylewni w okazywaniu tej miłości, swoich uczuć i w mówieniu o tym, co gdzieś w głębi serca trzymają, ale miłość domaga się wyrazu tej miłości i mało tego, domaga się też oczywiście dobrze rozumianego, poprawnie, bezpiecznie, też jakiegoś dotyku. Dziecko chce, żeby go tata pogłaskał, żeby tata też go pochwalił. Gdzieś jak jest nawet mały chłopiec, to może jakiś taki gest męski, słuchaj synu tam, nie, do...
Tak. Dzieci lubią się tak przekomarzać z tatą, prawda? Mocować się, siłować.
No otóż to od tego też jest ojciec i zwróćmy uwagę, że ojciec to jest też ten, który jest miłosierny, nie?
Ten, który potrafi wybaczyć.
Zresztą kiedy szukamy wzoru takiego ojca kochającego, to oczywiście od razu przypomina nam się ewangeliczna przypowieść o miłosiernym ojcu, prawda? O tym ojcu, który mimo że był zraniony przez swojego syna, to jednak nigdy tej miłości nie stracił. To właściwie to jest kipiąca, totalna miłość. Miłość bardzo cierpliwa, miłość bardzo wyrozumiała, ale też miłość przebaczająca, prawda? I to pokazanie drugiemu człowiekowi takiej miłości i tego, że dziecko zawsze może przyjść do ojca. Jeżeli coś się nie uda, każdemu z nas coś się nie udaje, prawda? Ale jeżeli mamy do kogo wrócić, jeżeli mamy z kim porozmawiać, jeżeli mamy komu powiedzieć przepraszam, bo czasami jest tak, że coś nam się nie uda, a nawet nie ma komu powiedzieć to przepraszam, bo nie ma z kim porozmawiać, bo tata nie chce ze mną rozmawiać, bo mama nie chce ze mną rozmawiać, prawda? Ten ojciec powinien być wyrozumiały, powinien z miłością czekać i zawsze przebaczać.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!